Uważaj, za tobą! Wciśnij krzyżyk! Kula ognia! Kula ognia!
O!
O, o, o.
A! A!
A!
Moje dzieło jest gotowe!
A!
Już się przedstawiam. Jestem niesamowitym i genialnym strażnikiem nauki i... Eee, ale możecie mnie nazywać Astro Turbo!
Astro Turbo.
I pokażę wam teraz, co skonstruowałem!
O, o, o!
Nazywa się Definitywna wieża treningowa do przysposobienia bohaterów oraz wsparcia rozwoju i użycia mocy przez... A, za długo. Training Power!
Imponująca!
Dzięki tym nowym testom szkoleniowym staniecie się najlepsi w całym Kaboom City! Strzelanie do celu! Trening wirtualny! Droga ucieczki! To zaczynamy!
No cóż, tylko że my dzisiaj chcieliśmy się zająć naszym hobby, więc bardzo mi przykro, ale <laughs> idziemy stąd!
Będziemy uciekać.
No dobra, skoro twierdzisz, że to dla ciebie za trudne.
Co powiedziałeś?
Pierwsza próba! Zaczynamy!
Muszę dać z siebie wszystko!
Tak mówisz, to zmienię na najtrudniejszy poziom!
A, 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 promienie i bąbelki! A, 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 a.
Oj! Ała! Druga próba!
Wow, jakie realistyczne! Spokojnie, Super Slice, poradzisz sobie, uważaj! Za tobą, do przodu, do tyłu, kula ognia!
Trzecia próba!
Ostrzegałem.
Musisz użyć skrzydeł tak, aby przelecieć przez środek wielkiej obręczy!
Hmm.
To zupełnie jak wtedy, gdy korzystam z napędu strumienia wody sodowej. Możesz spróbować.
Ja słyszę cię, już skoczyłem!
Teraz pamiętaj tylko o najważniejszej rzeczy!
A o czym dokładnie?
Chciałem ci powiedzieć, żebyś zawsze patrzył przed siebie. Musicie ćwiczyć dalej, nie zniechęcajcie się! A, no jasne! Super Slice świetnie trafia swoją tarczą do celu, dlatego może pomóc wam z testem strzelania! Sugarfan wie, jak poradzić sobie w wirtualnym treningu, bo jest profesjonalistą w grach wideo! A Starberry wie, jak poruszać się w powietrzu, więc pomoże wam w teście lotniczym!
To
To
To prawda!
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 A teraz wracajcie na stanowiska i ukończcie trening!
Strzelaj prosto przed siebie! Wierzę w ciebie! Dasz radę!
Tu! Hej!
Jej!
<laughs> Zrób jak ja!
<laughs>
Wspaniale, udało wam się!
Coś takiego.
O, jesteśmy super zmęczeni!
Jesteśmy, super zmęczeni.
A zasłużyliście na odpoczynek! O!
O!
Złoczyńcy atakują! Odpoczniemy innego dnia, drużyno!
Już idziemy!
Już idziemy. Nie zapomnij dać nam lajka.
I zasubskrybować nasz kanał!
To był wspaniały pomysł, żeby przyjść na plażę!
Tak, możemy się zrelaksować.
Ponieważ Airpunch i jego superthingsy wyjechali z miasta, mamy idealną okazję, by przejąć kontrolę nad Kaboom City. Ha!
Spike Roller!
Zgadza się, szefie!
Mike Spike! Bloom Boom! Wild Thief! Cock Trouble!
Kaktusy opanują ziemię!
Dzisiaj jest wyjątkowo spokojny dzień. O?
A!
A?
A!
A?
A! A!
A?
Musiałaś to powiedzieć, prawda? No dalej, nie ma czasu, musimy się z tego wyplątać!
Jestem całkowicie uwięziona! A?
A, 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 a.
A? A?
O. Chyba musimy zadzwonić po pomoc. Sugarfan, sięgniesz po mój telefon?
Mam go!
Telefon od Super Slice'a.
Airpunch, potrzebujemy pomocy! Te zielska przejęły kontrolę nad miastem, jesteśmy w pułapce!
Nie martwcie się, już wyruszamy na odsiecz!
Ale jak się dostaniemy do nich przez ten wielki, gęsty gąszcz pnączy?
Nic nie zdoła zatrzymać naszego Balloon Boxera! Balloon Boxer! Hula Balloon!
Kwa!
Float Star!
Ha!
Beach Max! A! Air Punch! Naprzód, drużyno! <laughs> Czy ktoś tu potrzebuje pomocy?
Wow, z kim trzeba pogadać, żeby dostać takie coś?
No dobrze, a teraz przez chwilę...
Nie ruszajcie się! Chwileczkę, co chcecie przez to powiedzieć? Eee!
A, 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 o. Cock Trouble, a więc to przez ciebie cały ten bałagan.
No super, już wszyscy mają jedną z tych zabawek, tylko nie ja.
Airpunch, nie zdołasz nas powstrzymać.
To miasto należy do nas.
To się jeszcze zobaczy. Nie macie jak uciec.
A kto mówi, że chcemy uciekać? Kompanii do ataku!
Koledzy, czas rozprawić się z tymi złoczyńcami.
Eee, nie trafiłeś.
Nigdy nie podłoję.
Eee.
<laughs>
Jeszcze się spotkamy, Air Punch! Jeszcze się spotkamy!
Myślę, że minie trochę czasu, zanim znów ich zobaczymy.
A co zrobimy z tym przerośniętym ogródkiem? Da.
Myślę, że poradzimy sobie z nim. <laughs>
Nie zapomnij dać nam lajka!
I zasubskrybować nasz kanał!
A, a,
Koledzy, zobaczcie, co znalazłam. Wielki turniej piłki nożnej SuperThings. Weź udział, by zostać najlepszym piłkarzem, a do tego można użyć swoich supermocy.
a, ha, ha.
I zobaczcie, co jest nagrodą.
A, no proszę, nagrodą dla zwycięzcy jest Neon Blast. Neon Blast to superthing najbardziej poszukiwany przez złoczyńców.
Jeśli wygramy, to nie wpadnie w ich łapy.
Kazoom Kids w akcji!
Pierwszy mecz!
Zaczyna się pierwszy mecz! Eee, yeah! Ja, yeah. Uh. Ha, ha!
Drugi mecz!
Mm. Eh. Ha, ha. A.
Trzeci mecz!
Tak! A.
Został już tylko ostatni mecz.
A. Kto jest naszym ostatnim przeciwnikiem? Siemacie oblicza sprawiedliwości. Myśleliście, że nie przyjdziemy? <laughs> Zwycięstwo będzie nasze i sława, i chwała, i występy w telewizji! A przede wszystkim chcemy zdobyć Neon Blasta. Tak, tak, tak też.
Mecz finałowy!
Ej, grasz nieczysto! To jest dopiero brudna gra! O! Ha! O!
Gol!
O! E! To nie jest piłka! A masz! E!
Gol!
Ha? Ha ha!
Gol!
Wyjazd! E.
Jest!
Gol!
Mamy remis, a do końca zostało tylko kilka sekund.
Ech, nie zdążę tam dobiec na czas! A! Sugar Fan, rozciągnij ramiona do krawędzi boiska!
E, e, gotowe!
No to jazda!
Co ty najlepszego wyprawiasz? A, rozumiem.
Mm.
Nie, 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 nie! O mamo!
Ha! Ha!
Gol! To koniec meczu! Wygrali bohaterowie!
A oto główna nagroda!
Spójrzcie tylko na to!
To jest autentyczny Neon Blast!
Autentyczny? Skąd mielibyśmy wziąć Neon Blasta, skoro nikt nie może go schwytać? Nagrodą jest ta cenna figurka Neon Blasta!
Ja nie mogę. No proszę, ta statuetka jest urocza, nie?
Masz rację, wyobrażam sobie, że dużo osób chciałoby mieć taką figurkę jak ta.
Rozegramy kolejny mecz, by ustalić, kto ją weźmie.
Start! Nie zapomnij dać nam lajka!
I zasubskrybować nasz kanał!
Co to za straszliwy hałas?
Coś się dzieje na ulicy, szefie. Wygląda to na imprezę.
Impreza? Przecież to Smash Crash. To będzie moja urodzinowa impreza! Konfetti dla wszystkich!
Muzyka na cały regulator!
Banana! I tańczymy! Smash Crash, twoja impreza wywołuje chaos w mieście i dlatego jestem nią zachwycony totalnie!
Moje cukierki!
Stop, złoczyńcy!
I skończcie tę szaloną imprezę!
O, a oto bohaterowie, którzy już psują zabawę. Nudo bohaterowie! <laughs>
Hej, nie jesteśmy nudobohaterami!
Chociaż w sumie chcemy zepsuć im imprezę, prawda?
Ha! Jesteśmy fajni i stylowi! Ha! Ho!
Ach tak? To udowodnijcie to w zawodach tanecznych! Ha!
Zawody taneczne?
Dokładnie, jeśli wygracie, zakończymy imprezę i posprzątamy po niej. Ale jeśli my wygramy, zamkniecie się w waszej kwaterze głównej, a impreza trwać będzie przez cały tydzień!
Um...
Smash Crash, mam wątpliwości co do planu. <clears throat> Nie potrafię tańczyć. Spokojnie, Badnila. Jestem mistrzem parkietu. Umowa stoi?
Umowa stoi.
<laughs> Zaczynamy!
Dawaj, dawaj.
Tak, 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 tak!
Jesteś gotowa?
Od urodzenia! Ja mistrzyni śpiewam polsko, tańczę tak jak mało kto. Zawsze kipię pomysłami, moje rymy mocne są. Czy spróbujesz mnie prześcignąć? Dawaj, choć jesteś bez szans. Moc bąbelków, słodki soczek, to ciekawy jest alians.
Ten cukierek wam zaśpiewa, jak nie śpiewał jeszcze nikt. Choć jest słodki smak porażki, gorzki będzie wam się śnił.
Wam się śni.
I cukierek wam pokażę dziś co bardzo niezwykłego. Mam ramiona elastyczne, tak jak mało kto, kolego. Banana! Cisza, Super Thingsy! Spektakl zaraz się zacznie! Puk, puk, kto tam? Jestem smaczkarz, a mój rytm daje radę bez dwóch zdań. Śpiewam po was, śpiewam lepiej, by nie było żadnych łkań. Patrz jak tańczę, jestem gwiazdą, błyszczę tu najbardziej z was. Ta piniata umie latać, to jest jej najlepszy czas. Chcecie zwijać tę imprezę, to za dziwny pomysł to. Wasza dwójka bohaterów wyląduje w koszu, o. Moja moc największa jest, oblejecie więc ten test. No bo teraz to Badnila śpiewa też, on niezły jest. E, jestem Badnila, jestem Vanilla, czasem niepewny czy... E, e, no i coś tam dalej, he, e, no łaka, łaka, łaka.
A, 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 a,
Jak mi poszło?
ha, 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 ha.
Zwycięzcami konkursu tanecznego zostali bohaterowie!
Ech, teraz musimy to wszystko pozbierać. A, bohaterowie zepsuli mi imprezę urodzinową!
A co jeśli urządzimy imprezę w naszej bazie i nie będziemy nikomu przeszkadzać?
A?
I wcale nie musimy być nudobohaterami.
Tak, kontynuujmy imprezę!
Ach, może to nie był taki dobry pomysł.
<laughs> Nie zapomnij dać nam lajka!
I zasubskrybować nasz kanał!
A? To alarm w piecu do pizzy! Och, nie, to nie to! Hmm, zimna pizza!
Ten alarm pewnie ma związek z dostawą napojów. Nie ma tu nikogo.
Skoro to nie alarm od pizzy ani napojów...
To co to jest za alarm?
A?
A!
Air Punch! To alarm Neon Blasta uruchamia się, kiedy ktoś go zauważy.
A, no tak, przecież wiemy o tym.
Ha! Neon Blast został dostrzeżony na ulicach Kaboom City. I wygląda na to, że jest w niebezpieczeństwie.
Musimy mu pomóc!
Właśnie! Kazoom Kids
Kazoom
Kazoom Kids na
na
na ratunek!
ratunek!
ratunek! Dlaczego Air Punch nigdy nie używa drzwi?
Ha!
Uważajcie, ten slime to pułapka!
Fu, ale się klei!
Nie mogę się ruszyć!
Utknęli się tu ze mną na dobre!
Neonblast, nie musisz tu tkwić, możesz się teleportować!
Masz rację, Airpunch! To znikam, do zobaczenia!
Co za tupet, zawsze robi to samo! O!
Brawo, twoja slajmowa pułapka działa bez zarzutu.
Dzięki, Badnila, niemniej Neonblast nam uciekł.
To bez znaczenia, koledzy. Zadowolę się przebijaniem balonów.
Kachtrabl!
Trochę mi was szkoda.
Tkwicie w tym slajmie.
I niewiele możecie z tym zrobić. Ha! Nie macie żadnych szans z bohaterem tak wielkim. Spuszczę z was powietrze! Zamienił się w giganta! A.
Uciekajmy! O!
O, tak!
A, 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 a. Nie tak szybko. Kaktus może przebić każdy balon, nieważne jak jest duży. Kaktus smash!
Och nie, powietrze ucieka! Nie!
Ha! Airpunch!
Brawo, Kachtrabul! Airpunch już nie jest dla nas groźny.
Ej! Teraz jest dużo bardziej niebezpieczny!
Trzymaj się!
Spokojnie, Thrasher, jest nas dwóch, a Airpunch jest tylko jeden.
Tak!
Uj. O nie, o nie, o mamutku! Aaaa! Oj.
Airpunch, pokonałeś ich wszystkich!
To było widowiskowe!
<laughs> Tak, pokonałem ich, ale nie w taki sposób, jak sobie to wyobrażałem. Ale to było takie zabawne!
Teraz to się pojawiasz, co? Jak już pokonaliśmy złych kolesi!
Jestem tu, by uczcić wasze zwycięstwo!
<laughs>
Huncwot!
<laughs>
Nie zapomnij dać nam lajka!
I zasubskrybować nasz kanał!